Cześć, jestem Pani Kredka. Opowiem Wam dzisiaj, jak i po co szkicować. Co to jest szkic? To szybki, prosty rysunek wykonany najczęściej na luźnych kartkach lub w szkicowniku. Szkic to plan do czegoś większego. Czym szkicować? W zasadzie wszystkim, co mamy pod ręką. Na przykład długopis, ołówek, kredka, cienkopis, marker, pióro, może być farba akwarelowa, kredki pastelowe. Na czym szkicować? Można użyć specjalistycznych szkicowników, ale tak naprawdę świetnie się do tego nadają najzwyklejsze różnego rodzaju kartki. Artyści, aby szybko uchwycić swój pomysł, który im nieoczekiwanie przyszedł do głowy, szkicowali nawet na serwetkach, będąc w kawiarni. A potem w swojej pracowni tworzyli na bazie tego szkicu wspaniałe dzieła sztuki. Dzięki szybkim szkicom można uchwycić coś, co nas zachwyciło. Coś, co aktualnie czujemy, przeżywamy, a potem z tych niepozornych rysunków lub plam barwnych stworzyć swoje dzieło sztuki. Szkice malarskie są pełne ekspresji, a także są poszukiwaniem odpowiednich kontrastów barwnych. Jeśli wykonamy różne szkice, pozwoli nam to na zaplanowanie kompozycji w obrazie, ustaleniu światłocienia, wybraniu odpowiedniego tematu. Takich szkiców trzeba robić jak najwięcej, aby rozwinąć swój pomysł i poćwiczyć rękę. Swobodne rysowanie nawet na kartce w kratce lub na niepotrzebnej ulotce sprawi, że nie czujemy presji, że musi nam od razu wyjść ładny rysunek. A przy okazji, jak się rozrysujemy, to łatwiej będzie nam przerysować go na czystą kartkę. Szkice powstają na początku każdej pracy artystycznej, niezależnie czy jest to grafika, rzeźba, formy przestrzenne, malarstwo, scenografia czy kostium. Takie szkicowanie bardzo ułatwia stworzenie dobrego projektu, aby efekt końcowy był jak najlepszy. Szkicownik można traktować jako swój pamiętnik. Jeśli widzisz coś ciekawego podczas spaceru, to zamiast fotografować, narysuj to. Każdy przecież odbiera rzeczywistość inaczej. I to najlepiej widać na pracach plastycznych. Jeśli podobał Ci się mój filmik, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Do zobaczenia!